Dobra, gramy. Co? A ty patrz. Nie da się, lol. Nie, może być słaba grafika i może być taki wielki napis akcji, no ale trudno. Teraz będzie combo. I nie ma tego. Dziękuję, do widzenia. Cyk, cyk. Czekaj, sobie sejwuję. A, mam ten kamienia. Ale... Kurde, kamienia. Jest kamień. Teraz na sznurki. Czy mam sznurek? Jest, mam sznurek. To znaczy, że mogę sobie zrobić w końcu ten. Jest jeden patyczek. Jeden Q. Q, Q. I Q. I teraz... Mam to. Jest. O, akurat starczyło. Nie wiem, gdzieś tak. Nie, tu nie. Tu nie sejwuję. Nigdy. Tu mogę ci sejwnąć. Dobra, mamy to. No, tyle odcinków nagranych, wszystkie próby. To jest masakra. Myślę, że taka seria, że jestem rozbitkiem, właśnie spodoba ci się. To jest drugi odcinek. A to był taki próbny, że jest słaba jakoś. Dobra, mamy to już. Zabudowane pięknie. To że niszczy, czy co? Że tak wiesz. Co? Gdzie to?
Naprawdę. To ja się nie... Ach. Ile mamy tego? 4, 3. No jeszcze jedna patyczek i mamy kolejne guziczek. Się buduje taki domek fajny. Jeszcze każdemu czapki z głów upadną. Dzisiaj się na razie robimy jedną rzecz. Ale żeby to się pośpieszyło. Dopiero to robimy kombo wielkie. Pyk. Jeden, jeden. Kurde. Pyk, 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 pyk. Teraz chciałbym ile to sprawdzić. Siódemeczkę i ósmeczka. Dobra. Tak to mamy. To teraz oczywiście piąteczka. Się fundament. Nie. Nie, nie, nie tak, nie. Nie, nie to mam na myśli. O! No idziemy chyba, tak mi się wydaje. No, pykniemy, okej.
Gdzie to ja tutaj to save'nę sobie. Się wyknę. No i tak, teraz łóżko, bo się robi ciemno. Kurde. Albo, no bo to już skończyło odcinek. Na razie, cześć. Pa, widzimy się w następnym odcinku, będę robić łóżko.